Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina dziewiąta dwadzieścia jeden E D T, w dobie mobilności elektrycznej samochody elektryczne stają się coraz bardziej popularne ze względu na ich wydajność i zrównoważenie środowiskowe. Jedna z ważnych kwestii przy posiadaniu pojazdu elektrycznego jest wiedza o tym, jak długo trwa ładowanie akumulatora samochodu elektrycznego. Przyjrzyjmy się temu zagadnieniu i czynnikom, które wpływają na czas ładowania. Jak długo trwa ładowanie akumulatora samochodu elektrycznego? Jednym z najczęściej zadawanych pytań przez osoby rozważające przejście na pojazdy elektryczne jest to, jak długo trwa ładowanie akumulatora samochodu elektrycznego. Jest to kluczowe pytanie, ponieważ wiąże się z określeniem, czy będą mieli długie opóźnienia między ładowaniami, zanim będą mogli ponownie korzystać z samochodu. Rozmiar akumulatora. Czas ładowania akumulatora samochodu elektrycznego różni się w zależności od wielu czynników. Najważniejszym z nich jest pojemność akumulatora, mierzona w kilowatogodzinach, K W H. Im większa pojemność akumulatora, tym dłużej trwa jego pełne naładowanie. Na przykład naładowanie akumulatora o większej pojemności stu kilowatogodzin zajmie więcej czasu niż naładowanie akumulatora o pojemności pięćdziesięciu kilowatów przy użyciu tej samej ładowarki. Moc ładowarki. Kolejnym kluczowym czynnikiem jest moc używanej ładowarki. Samochody elektryczne mogą być ładowane z różną mocą, ładowanie w domu jest możliwe przy użyciu standardowego gniazda wtykowego. Wymaga to jednofazowej ładowarki prądu przemiennego. Czas ładowania zależy od mocy elektrycznej gniazdka w domu, która zwykle waha się od trzech i siedmiu dziesiątych kilowatów do siedmiu i czterech dziesiątych kilowatów, niewiele domów osiąga tę wartość. Przy mocy trzech i siedmiu dziesiątych kilowatów czas ładowania wynosi około ośmiu godzin, przy mocy siedmiu i czterech dziesiątych kilowatów czas ten można skrócić o połowę. Inna opcja jest ładowarka ścienna poziomu dwóch o mocy od dwa tysiące jedenastego do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego kilowatów. Czas oczekiwania w tym przypadku zależy od pojemności akumulatora, średnio trzy godziny dla ładowarek jedenaście kilowatów i o połowę mniej dla ładowarek dwadzieścia dwa kilowatów. Taki czas ładowania jest możliwy tylko wtedy, gdy dostępny jest prąd trójfazowy czterysta woltów. Trzecia możliwością jest ładowanie na stacjach ładowania o dużej mocy poziomu trzech. Odbywa się to za pomocą punktów ładowania D C i mocy pięćdziesiąt kilowatów. Czas ładowania akumulatora w takich sytuacjach jest znacznie krótszy i trwa zaledwie kilka minut. Inne czynniki wpływające na czas ładowania akumulatora samochodu elektrycznego.
Oprócz pojemności akumulatora i mocy ładowarki, na czas ładowania mogą wpływać także inne czynniki. Należą do nich temperatura otoczenia i temperatura akumulatora. Niskie temperatury mogą zmniejszyć wydajność ładowania akumulatora, co wy czas ładowania. Niektóre pojazdy elektryczne wyposażone S A w systemy zarządzania temperatura w celu optymalizacji ładowania w różnych warunkach pogodowych. Należy pamiętać, że nie zawsze konieczne jest pełne naładowanie akumulatora. Wielu właścicieli samochodów elektrycznych korzysta z ładowania w domu w nocy lub w pracy w ciągu dnia, co zapewnia im wystarczający zasięg na codzienne dojazdy do pracy. W tym sensie początkowy poziom naładowania jest kolejnym czynnikiem, jeśli podłaczysz samochód, gdy ma jeszcze dwadzieścia procent naładowanej baterii. Proces będzie szybszy niż w przypadku braku naładowania, to wyjaśnia, dlaczego producenci zawsze reklamują szybkie ładowanie od dwudziestu procent do osiemdziesięciu procent. Wynika to z faktu, że ładowanie samochodu elektrycznego nie jest liniowe, raczej, gdyby proces miał być przedstawiony graficznie, przybrałby formę krzywej. Tempo zwalnia w pierwszej i ostatniej sekcji. Krótko mówiąc, czas ładowania samochodu elektrycznego zależy od pojemności akumulatora, mocy ładowarki, temperatury otoczenia, innych czynników. Wraz z postępem technologicznym opracowywane S A mocniejsze ładowarki i akumulatory o większej pojemności, które w przyszłości znacznie skróca czas ładowania. Rozwija się również infrastruktura szybkiego ładowania, co pozwoli na ładowanie pojazdów elektrycznych w coraz krótszym czasie. Może Cię również zainteresować.